Borówka amerykańska jest uprawą coraz bardziej popularną w Polsce. Jeszcze kilkadziesiąt lat temu, 20-30 lat temu, plantacje borówki amerykańskiej można było spotkać sporadycznie. Dziś tej uprawy jest bardzo dużo, jest bardzo dużo odmian i czym więcej upraw, można powiedzieć, tym więcej kłopotów. 10-20 lat temu nie mówiło się ani o chorobach, ani o szkodnikach. Dzisiaj trzeba zwrócić uwagę już na kilka najważniejszych chorób. Wśród nich jest szara pleśń, antraknoza i mączniak prawdziwy. Wielu plantatorów już w ubiegłym roku miało problemy z antraknozą, także trzeba mieć świadomość, że w okresie kwitnienia plantacji borówki wysokiej tą plantację już należy chronić systematycznie. Jeśli chodzi o firmę Bayer, w swojej ofercie mamy preparat Zato do ochrony przed mączniakiem prawdziwym. Termin stosowania uzależniony jest oczywiście od fazy rozwojowej, od warunków panujących w danym regionie. Koniec kwitnienia, początek okresu pokwitnieniowego to będzie odpowiedni moment na to, żeby preparat Zato zastosować na plantacji borówki amerykańskiej. Mając na uwadze zabieg przy użyciu preparatu Zato, trzeba pamiętać o kilku ważnych sprawach. Jest to preparat dość elastyczny w stosowaniu, jest preparatem, który wiele rzeczy wykona praktycznie za plantatora. Jest to preparat, który charakteryzuje się znakomitymi właściwościami łączenia się z warstwą woskową liścia. Dzięki temu preparat ten nie jest tak łatwo zmywalny przez deszcz, jak w przypadku zwykłych preparatów kontaktowych. Trifloksystrobina bardzo dobrze przemieszcza się po powierzchni liścia, przylega do powierzchni blaszki oraz wykazuje działanie systemiczne. Na plantacji borówki wysokiej występuje coraz więcej szkodników. Wśród nich najważniejsze to są mszyce oraz gąsienice, które uszkadzają liście. Mam tu na myśli głównie zwójkę różóweczkę. Jeśli chodzi o zwalczanie mszycy, to tu idealnym, myślę, rozwiązaniem w momencie, kiedy już pojawiają się liście, jest zastosowanie preparatu Calypso, preparatu o działaniu układowym. W momencie zastosowania preparatu Calypso, jeżeli na plantacji będą występowały młodociane formy larwalne zwójki różóweczki. Również ta zwójka zostanie ograniczona przez działanie preparatu Calypso. Dodatkowo rzeczą może interesującą i może być to sprawa, która będzie kłopotem dla wielu plantatorów borówki wysokiej, jest fakt, że preparat Calypso ma również rejestrację na stosowanie w borówce wysokiej przeciwko Drosophili Suzuki. Szkodnik ten już jest wielkim problemem na zachodniej części Europy. Jest problemem zwłaszcza w rejonie Morza Śródziemnego. Wiemy, że też muszka ta jest coraz bliżej i spotyka się już ją. Pierwsze osobniki w ubiegłym roku były spotykane prawie w całym regionie Polski. Jak będzie w przyszłości, trudno powiedzieć. Nie wiemy na ten temat jeszcze wiele. Instytut Ogrodnictwa pracuje nad poznaniem szkodliwości Drosophili Suzuki w Polsce. My musimy być świadomi, że jest to szkodnik, który może zagrażać wielu plantacjom. Powinno być zarejestrowanych kilka preparatów owadobójczych do zwalczania tego szkodnika, żeby też w przyszłości nie było problemu z ewentualnym powstawaniem odporności. Tutaj w kwestii Drosophila Suzuki jest jeden istotny problem. Jest to muszka, która występuje przez bardzo długi okres czasu wegetacyjnego w sezonie i na pewno jeden, dwa zabiegi stosowane przeciwko temu szkodnikowi nie będą wystarczające. Każdy plantator powinien pamiętać o jednej sprawie, że wszystkie preparaty należą do poszczególnych grup. W poszczególnej grupie znajduje się kilkanaście preparatów z różnymi substancjami aktywnymi i sadownik powinien umieć rozpoznawać nie tylko preparaty po substancjach aktywnych, ale ważną rzeczą jest, żeby potrafił rozróżnić poszczególne grupy preparatów. Jest to ważne, ponieważ jest to jeden z czynników, które pozwolą nam producentom preparatów, środków ochrony roślin, producentom owoców, uchronić się przed ewentualnym powstawaniem odporności na daną grupę, na daną substancję aktywną. W przypadku preparatu Calypso, i dotyczy ta sprawa wielu upraw, dwukrotne zastosowanie w sezonie jest bezpiecznym rozwiązaniem. Pozwala nam to zabezpieczyć się przed ewentualnym powstawaniem odporności. Zachęcam wszystkich do zapisywania się na otrzymywanie newslettera firmy Bayer z projektu Vademecum. Newsletter ten jest możliwy po ówczesnym, wcześniejszym zalogowaniu się na jednej ze stron firmy Bayer. Zachęcam do odwiedzania Vademecum. Można się tam dostać bezpośrednio.
z określonego linka. Dla większości upraw jagodowych na bieżąco przygotowujemy komunikaty, z którymi możecie się Państwo zapoznać. W komunikatach tak, w tych informujemy o bieżących zagrożeniach, bieżących zaleceniach naszych co do poszczególnych upraw i zachęcamy do tego, żeby systematycznie przeglądać tą stronę. Na stronie Vademecum istnieje też również możliwość podglądu danych do wielu stacji meteorologicznych, które rozlokowane są po całej Polsce. W systemie tym aktualnie jest ponad 110 stacji meteorologicznych. Do tych stacji przypisanych są programy i modele chorobowe, dzięki którym można stwierdzić, czy w danej uprawie jest zagrożenie ze strony danej choroby.